W przyszłym miesiącu prawdopodobnie wylądujemy na Księżycu. W sensie zrobią to Amerykanie, ale nie swoją misją Artemis 2, zrobią to w przyszłym roku. I to dopiero w listopadzie. Witam w ASTRONEWS, a ja nazywam się Astroholik. Kiedy wyobrazimy sobie lądowanie na Księżycu, to widzimy logo jednej agencji, potężnej amerykańskiej agencji, czyli NASA, ale w tym przypadku nie do końca tak będzie. Bo Amerykanie podejmą próbę lądowania, ale to raczej amerykańska prywatna firma Astrobotic. Ale nie będzie ona pierwsza w sensie jako prywatna firma. Przykładowo japońska firma iSpace swoim lądownikiem Hakuto R w marcu tego roku również dokonała takiej próby, ale się nie udało. Wszystko było ok, ale jakieś 10 metrów od powierzchni utracono kontakt, a dalej to możemy się domyślić, jak było. Ogólnie to wszystko poszło się, ale budują drugi statek i może wtedy się uda. Wracając do Astrobotic, lądownik Peregrine ma zostać posadzony na powierzchni Księżyca w styczniu przyszłego roku. Jeżeli się to uda, to będzie to pierwsze udane prywatne lądowanie na Łysym. Ale skąd się wzięła w ogóle taka koncepcja? Lata temu amerykańskie NASA zleciło prywatnym firmom opracowanie technologii potrzebnych do lądowania na Księżycu. Cel był prosty: pobudzić sektor prywatny w działaniach w zakresie kosmicznym. Ładnie to brzmi. Jak mówił administrator NASA, mógł być to taki nowy etap w eksploracji naszego satelity. I też tak myślę, że komercyjne projekty mogą być rewolucyjne i patrzę na przykład na SpaceX. Ale wracając, to założenie jest proste. Firmy mają konkurować między sobą, która dostanie hajs, dając przy tym lepsze projekty, po prostu zasadę wolnego rynku. I w 2018 roku została wybrana jedna firma, Astrobotic, ze swoim lądownikiem Peregrine, PS nie <laughs> będzie tam człowieka. O lądowniku nie chciałbym za dużo mówić, no bo mało kogo interesują takie ścisłe, techniczne aspekty. Wielki na 2,5 na 2 metry. Waży 120 kg, a koszt wyniesienia ładunku o masie 1 kg takiego dodatkowego na srebrny glob to ponad $1 milion. A działać może aż 192 godziny. Z podstaw to wiadomo, zawiera anteny, radiatory, panele słoneczne, ale ciekawsze są przyrządy naukowe przygotowane przez NASA. Spektrometr, który będzie poszukiwał śladów lodu wodnego. Jest to ważne, no bo jeżeli znajdziemy tam wodę, no to wiadomo, raj. Ale w kontrze również leci inny spektrometr, który będzie badał radiację powierzchni. Magnetometr, który ma scharakteryzować pole magnetyczne i optyczny system nawigacji. Start zaplanowano na Wigilię 24 grudnia i polecieć ma za pomocą rakiety Vulcan Centaur. Brzmi epicko, ale to dość podobne do kultowego Atlasa 5. Potem kilka dni lotu, zanim dotrze na orbitę Księżyca, a potem będzie orbitować wokół Łysego zbierając takie no najbardziej potrzebne pomiary. A lądowanie 25 stycznia. I co ciekawe, to sam manewr ma dokonać się automatycznie. Wiadomo, będzie monitorowane, ale to nie będzie takie, wiecie, sterowanie jak kontrolerem do Xboxa. Jeżeli to się uda, to jak mówiłem wcześniej, będzie to pierwsze w pełni udane lądowanie prywatnej firmy na powierzchni Księżyca. I to tyle. Dajcie znać, czy podoba wam się taka forma Astronewsów. Dodatkowo otworzyłem zrzutkę, aby uzbierać pieniądze na sprzęt na podcast, więc wpadaj i wesprzyj projekt. I dziękuję i pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować ten kanał po więcej informacji.